Cześć kochani, pozdrawiam z domu i chciałem powiedzieć, że jutro rano będę w Halo tu Polsat. Dla wszystkich tych, którzy zastanawiają się, co dalej, co zrobi, co robi dalej, co z nim, jak on, jak oni, gdzie, czym, kiedy, dokąd. Yy, jutro Halo tu Polsat. Novotel przyszykował mi piękną niespodziankę. Patrzysz na człowieka, który podbił nasze serca, dance floor, ale to jest hit. Poza poczęstunkiem, który jest cudownie przygotowany, naprawdę ładnie, dostałem moją kryształową kulę. Jesteście kochani, jedyni, niezastąpieni i liścik z przepięknymi już autorskimi, nie będę, bo to takie imienne dla mnie jakieś rzeczy, więc nie będę tutaj czytał. Jesteście, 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 po prostu jesteście. I to jest tak fajne, że jesteście. Mam prośbę, bądźcie. Kocham was. Kocham was. A druga sprawa. Nie wiem, ciasteczko, przepraszam was najmocniej, ale nie mogłem się powstrzymać. Ani żeby z, nie zjeść ciasteczka, ani żeby wam tego nie nagrać, więc robię dwie rzeczy naraz. Druga sprawa jest dla tych, którzy naprawdę przyjęli się moją przejażdżką na stopa. Otóż yy, pół godziny zajęło mi łapanie stopa, ale warto było czekać. Naprawdę warto było się nie złamać, nie dzwonić po taksówkę, nie wsiąść w autobus. Co to było za zatrzymanie? Prawie z piskiem opon. Yy, dwójka wspaniałych ludzi z dwójką dzieci. Yy, fun fact, yy, nie kojarzyli mnie w ogóle z Tańca z Gwiazdami, nie wiem, czy to oglądali, kojarzyli mnie z pierwszej miłości. Yy, I oczywiście podwieźli mnie troszkę pragmatycznie, bo za zdjęcie, ale i tak bym się zgodził na to zdjęcie, więc są kochani. Dzięki. Jak to oglądacie.
Już w Warszawie, a jutro, tak jak Wam wspominałam wczoraj, jutro, czyli w sobotę, jak mówiłam wczoraj, czyli w czwartek, jutro w sobotę o godzinie, około godziny dziesiątej czterdzieści pięć będę w Halo tu Polsat. Na kanapie. Widzimy się. A jeszcze w tym tygodniu miałam mnóstwo od Was pytań o ten piękny sweter. To jest Lamita Organic. Cudowna polska marka. Zaglądajcie do nich.